W ostatnich 7 latach obsłużyliśmy ponad 10 tysięcy najemców. Dziś powiem Ci, czego nauczyłem się przez ten czas, jakie popełniłem błędy, co musisz zrobić, aby pieniądze nie uciekały Ci z kieszeni i jak przygotować się do sezonu najmu i jak mądrze pilnować mieszkania. Zapraszam do oglądania. Nazywam się Maciej Gołębiewski i od 7 lat pomagam inwestorom kupować dobre mieszkania na wynajem. Jak to możliwe, że obsłużyliśmy aż 10 tysięcy najemców? Od 2016 roku wynajmuję mieszkania na pokoje dla studentów. W tej chwili mamy pod opieką 301 mieszkań, w których jest 1500 łóżek. I przez te lata mieszkało u nas już dokładnie 10 257 najemców. Wszystko w Warszawie, wszystko w najmie na pokoje, stąd czerpię więc doświadczenia, którymi się teraz podzielę. Były błędy, sukcesy, poprawki i ciągłe staranie się o dopracowanie naszych procesów zarządzania najmem i tym zajmuje się mój już 30-osobowy zespół, by mieszkania były wynajęte, bez pustostanów, zadbane, spokojne i by generowały przychód z najmu. Tak więc zaczynajmy. Pierwszy punkt, o którym chciałem powiedzieć, jest to błąd, przez który traci się najwięcej pieniędzy w najmie. I naprawdę widziałem w ten sposób stracone już pewnie setki tysięcy złotych, a mianowicie chodzi o to, żeby nie obniżać cen najmu. Nie robić tego zbyt szybko. My akurat funkcjonujemy w takim segmencie najmu, który jest bardzo wrażliwy na cenę. Wynajmujemy pokoje studentom, którzy z definicji szukają najtańszego sposobu zamieszkania. W związku z tym każde 50 zł różnicy, a bywały nawet takie sezony, gdzie 20-30 zł różnicy na cenie najmu przez jeden miesiąc robiło już zmianę z punktu widzenia najemców, którzy generowali po prostu większą ilość pytań, kiedy obniżyliśmy tę cenę. Więc można powiedzieć ekonomicznym językiem, popyt na najem jest szalenie elastyczny cenowo. Natomiast no niestety prowadzi to do tego, że wiele osób zauważa ten mechanizm, że wystarczy obniżyć delikatnie cenę i już wtedy szybciej pojawiają się najemcy. I to jest błąd, dlatego że bardzo często robią to po prostu za szybko. Wpadają w pewną panikę przed pustostanem. Wystarczy, że już przez parę dni jest pusty pokój, po pierwszych próbach nieudanych rozmów z najemcami. Oczywiście dotyczy to nie tylko pokoi, tak? Dotyczy to też całych mieszkań. Więc wszystko, co mówię, możesz ekstrapolować też na wynajmowanie całych mieszkań, czy to kawalerek, czy jakichś większych apartamentów. Natomiast to pojawienie się pustostanu, no, jest oczywiście problematyczne, no ale nie aż tak, żeby od razu wpadać w panikę i za szybko obniżyć cenę. Policz to sobie. Zawsze to sobie policz, że każde 100 zł obniżki czynszu najmu w momencie, kiedy podpisujesz umowę na 12 miesięcy, a to jest taki standard, więc można spokojnie założyć, to jest 1200 zł straty. Każde odstępstwo liczysz razy 12. No, jest to i błogosławieństwo, i przekleństwo biznesów subskrypcyjnych, ale każda taka decyzja jest po prostu bardziej wiekopomna, powiedzmy, ma większy wpływ na to, co się dzieje, no bo mnożysz wszystko przez 12. I powiem Ci szczerze, dosłownie ostatnio widzieliśmy takie pokoje w mieszkaniach, które przejęliśmy wcześniej, one nie były pod naszym zarządem. Były pokoje, które były wystawione po 900 zł i dzwonili do nas opiekunowie tych mieszkań i mówili: słuchajcie, musimy obniżyć ceny, bo się nie sprzedaje. Szefowa naszej sprzedaży przyjrzała się sytuacji. Analityk podpowiedział, co tu jest nie tak. Okazało się, że po prostu źle działał sam proces sprzedaży. Podnieśliśmy tą cenę z 900 na 1400, bo taka powinna być realnie rynkowa tego pokoju i zgadnij, co się stało. W momencie, kiedy przyłożyliśmy do tego pewien wysiłek, on się wynajął, a tutaj ktoś już chciał schodzić poniżej 900 zł za ten pokój. Także przedwczesny ruch byłby to stanowczo. Natomiast jest to oczywiście ruch łatwy. Łatwo jest obniżyć cenę, znacznie łatwiej powiedzieć odpuśćmy, w ogóle obniżmy nasze wymagania, nie wymagajmy kaucji, a w ogóle to w sumie możemy bez umowy wynajmować. Wiecie, naprawdę ludzie mają różne szalone pomysły. Kluczem jest nie panikować, trzymać cenę i po prostu zwiększyć wysiłek ku znalezieniu tego najemcy, więc nie szukajmy łatwych wymówek, tak? Natomiast drugim takim błędem, który bardzo często też widzę i który niestety powoduje też bardzo duże straty pieniężne, może nawet większe niż to obniżanie cen, to jest zły moment na przygotowanie się do zmiany najemcy. No wiadomo, każda umowa najmu kiedyś się kończy, truizm, natomiast no, musimy do tego być przygotowani. Są umowy terminowe, z góry wiemy, kiedy najem się kończy. Nawet jeśli mamy 2-3 miesięczny okres wypowiedzenia umowy, bo takie umowy stosujesz, no to wiesz, kiedy ten twój najemca będzie się wyprowadzał. I teraz musisz podjąć działania w kierunku szukania nowego najemcy wcześniej. Jest coś takiego jak zjawisko sezonowości w najmie. Dużo się dzieje właśnie teraz w sezonie letnim, kiedy przyjeżdżają studenci do miast akademickich, przyjeżdżają, po prostu szukają najmu. Wtedy rzeczywiście jest bardzo dużo ruchu na rynku, natomiast do tego trzeba się przygotowywać. Pomysł, jak my mamy 1500 pokoi, mielibyśmy wszystkie je wynająć od nowa, bo mamy umowy roczne, w przeciągu kilku tygodni, no to by było nie do zrobienia. Ta logistyka by nas po prostu przytłoczyła, przewróciła kompletnie. W związku z tym musimy startować znacznie wcześniej. I do tego zachęcam również Ciebie, na jakąkolwiek skalę byś nie działał, nawet jeśli to byłaby jedna umowa, to zawczasu musisz wiedzieć, kiedy ona się kończy. I to jest znowu truizm, każdy to wie, natomiast musisz zacząć działać. Ja Ci podam nasz przykład. Tak, nasze umowy kończą się w różne dni września, a nawet na początku października, bo mamy no tych mieszkań tyle, że musimy to kaskadować, to nie jest jeden dzień, kiedy wszystkie umowy się kończą, ale powiedzmy, niech to będzie wrzesień, a my już w czerwcu się przygotowujemy. Co robimy? Wysyłamy ofertę na przedłużenie. Pamiętaj, jeśli kończy się umowa twojego najmu, przecież ty możesz zaproponować najemcy przedłużenie tej umowy na jakichś tam warunkach, czy to z podwyżką, czy z jakimś bonusem za przedłużenie. To już jakby wynika z twojej strategii cenowej, podejścia do ceny i tak dalej, tego jak bardzo chcesz najemcę zatrzymać, natomiast możesz mu proponować wcześniej. To po pierwsze sprawia, że on przemyśli, zacznie deklarować i ty będziesz z góry wiedział, że rzeczywiście kończy się umowa, najemca się zdeklarował, na pewno nie chce przedłużać, w związku z tym możesz przystąpić do działania. W czerwcu robimy przedłużenie, w czerwcu robimy pierwsze rezerwacje na nowy sezon od października, no i potem lipiec, sierpień, wrzesień to już są jakby miesiące pełnej sprzedaży. Zobacz, mamy 3 miesiące na sprzedaż, po prostu wcześniej zaczynamy to robić. Oczywiście jest to pewna idealna sytuacja, tak, że jesteś w stanie wynająć twoją nieruchomość, zanim skończy się poprzednia umowa. Jest to pewien ideał, do niego warto dążyć, natomiast on jest też wykonalny. To akurat nie są jakieś gwiazdy, do których ciężko jest nam sięgnąć. Naprawdę jest to do zrobienia, bo widziałem to niejednokrotnie. Oczywiście jest to trudne, tylko że ja nie do końca jestem tutaj po to, żeby wam mówić rzeczy łatwe, tylko właśnie te, które przynoszą efekt. I teraz Owszem, trzeba to mieszkanie pokazywać na przykład kolejnemu najemcy, kiedy jeszcze mieszka tam poprzedni, no ale jeśli masz umowę, która na to pozwala, nie powinno być problemu. Jeśli twój najemca, masz z nim dobrą relację, masz taki zapis w umowie i podjął decyzję, że nie przedłuża umowy, no to wchodzisz z nim do takiego prostego porozumienia. Dobrze, no to ja będę pokazywał to mieszkanie, bo muszę znaleźć nowego najemcę, powinien to zrozumieć. Także nie jest to łatwe, natomiast jest to absolutnie kluczowe i oczywiście warto ten wysiłek podjąć znacznie wcześniej, przygotować się do zmiany najemcy. Teraz trzeci punkt, który widzę jest bardzo kłopotliwy dla osób, które zajmują się najmem, szczególnie te osoby, które zajmują się nim w taki sposób, powiedzmy, z doskoku, samodzielnie to robią, taki pół i nieprofesjonalny, nie jest to po prostu ich główne źródło dochodu, tylko mają swoje mieszkania, sami się nimi zajmują. Jest to model działający, można to robić. Natomiast widzę, że osoby takie mają spory problem z takim dokładnym rozliczeniem najemców. I jest to pewien lęk przed tym, że kurczę, ale no wprawdzie wiem, że zostały zniszczone dwa garnki i jedna poduszka, no ale dlaczego ja mam tego najemcę z kaucji potrącać za tą poduszkę i za te garnki? Gdzieś czasami jest właśnie taka obawa, kurczę, on jeszcze mnie gdzieś tam obsmaruje na mediach społecznościowych, a często umówmy się, osoby bardzo cenią sobie święty spokój, rozumiem to, nie jest to ich zawodowe zajmowanie się tym najmem, więc po prostu mogą tak sobie troszkę odpuścić. Natomiast często jest to też spowodowane brakiem czasu. Znaczy ktoś, kto samodzielnie zarządza mieszkaniem, robi to dodatkowo do swojej pracy, po prostu ma z definicji mniej czasu dysponuje, aby się tym porządnie zająć i widziałem to na własne oczy, kiedy ktoś odpuszczał. Co więcej, sytuacja taka, że ktoś kończy umowę najmu. Oczywiście najemca, zanim jeszcze wyszedł z mieszkania, już mówi, że chce dostać z powrotem kaucję. To jest znowu taki mit tej kaucji, który no, to jest coś, co naprawdę jest trudne na rynku, tak? Bo tutaj od strony najemców i wynajmujących toczy się taka walka trochę. Każdy najemca myśli, że mu wynajmujący nie zwróci kaucji, co jest w ogóle jakimś no, też nieporozumieniem, tak? No my generalnie kaucję zwracamy, ale ją rozliczamy. Znaczy, jeśli coś jest do poprawy, jeśli coś zostało zniszczone, no to my pokrywamy to z kaucji. Przecież ona do tego służy. Używajmy kaucji do tego, do czego ona służy. To nie jest jakiś taki punkt, jakiś taki kamień w bucie, który wszystkich uwiera. Ci się boją brać kaucji, ci się obawiają przekazywać, ten się boi, że zostanie okradziony. Słuchajcie, kurczę, no ucywilizujmy to. Jest kaucja, są zasady, jest umowa, ona służy temu, żeby pokryć zniszczenia. Najemca może przecież pewne rzeczy uzupełnić samemu. Znowu, jeśli odpowiednio wcześnie przygotujesz się do końca umowy, możesz powiedzieć tak: szanowny najemco, tutaj widzę, że jest brudna ściana, ją należy odmalować bądź wyczyścić. Proszę bardzo, możesz ją sobie wyczyścić, ja natomiast chcę mieć czystą ścianę. Jeśli tego nie zrobisz, nie ma problemu, tylko ja to zrobię z twojej kaucji. Rozumiem, że możesz nie chceć się tym zajmować, ja to naprawię, tak? Nie wiem, jest powiedzmy nieumyte okno i mówimy, dobrze, w umowie mamy zapisane, że mieszkanie na końcu ma być posprzątane przez najemcę. W związku z tym, skoro to okno jest brudne, to sygnalizuję ci zawczasu, że oczekuję, że będzie wymyte.
Jeśli je wymyjesz, rozchodzimy się w pokoju, nie potrącamy z kaucji. Jeśli ja będę musiał to okno myć, zlecić to interwencyjne sprzątanie, no bo nowy najemca chce mieć czyste okno, no to potrącę ci koszt tego mycia z kaucji. Jasne, cywilizowane, przejrzyste zasady, po prostu je korzystajmy. To, co pomaga, natomiast no nie jest do wdrożenia w momencie, kiedy samodzielnie zarządzasz mieszkaniem, to rozdzielenie momentu, kiedy kończymy umowę z najemcą, kiedy rozliczamy kaucję i rozdzielenie też osób, które tym się zajmują. U nas to działa tak, że sprzedawca odbiera mieszkanie od najemcy, najemca oddaje klucze, podpisujemy protokół i opiekun mieszkania mówi do najemcy: osoby odpowiedzialne za, no u nas jest to po prostu biuro rozliczeń, osoby odpowiedzialne za rozliczanie kaucji dokonają rozliczenia kaucji zgodnie z umową, także będą się z panem kontaktować. I nie ma teraz jakichś negocjacji, a kiedy, a za ile, a tutaj w tym momencie. Nie ma też jakichś takich relacyjnych zawiłości. Po prostu są zasady spisane, ja tu jestem po to, żeby je przestrzegać, odbieram mieszkanie, kaucja zostanie panu rozliczona. I potem już inne osoby, nie mające jakichś takich emocjonalnych tutaj sytuacji, bezpośredniego kontaktu z najemcą, tak, nie ma jakichś tutaj takich prób wpływania na decyzję, po prostu ktoś obiektywnie, żmudnie, ale też sprawiedliwie rozlicza kaucję zgodnie z umową i jak się należy. U nas powiem Ci, że z takich dodatkowych różnych kosztów, którymi obciążymy najemcę, to jest mniej więcej 5% właśnie tytułem rozliczenia kaucji, czyli mniej więcej 5% czynszu miesięcznego rozliczamy potem w kaucji na różne drobne rzeczy, bo najemcy są generalnie w porządku, wiadomo, że różne osoby się trafiają, ale co do zasady w tej masie, tych 10 tysięcy osób, które przeszły przez nasze mieszkania, generalnie nie ma zazwyczaj problemów, ale zawsze tu czegoś brakuje, tu coś trzeba poprawić, tu jakaś opłata, w związku z tym te 5% średnio rozliczamy i nie ma z tym żadnego problemu, tak? Najemcy to rozumieją, o ile oczywiście odpowiednio się z nimi komunikujesz, przedstawiasz jakieś uzasadnienia, nie robisz tego według własnego widzimisię i uznania, tylko po prostu pokazujesz dowody i racjonalnie rozmawiasz. A nawet jeśli taki najemca z tobą potem zacznie się kłócić, ale ty masz racjonalne dowody, no cóż, po prostu też nie można dać się zupełnie zapędzić w kozi róg. Koniec końców to są twoje pieniądze, ewentualnie pieniądze twojego właściciela mieszkania, którym zarządzasz, w związku z tym po prostu jesteś za nie odpowiedzialny za ten majątek, czy to twój, czy powierzony tobie i musisz go porządnie rozliczyć. Także trzymaj się tych zasad i naprawdę nie bój się potrącać z kaucji, jeśli tylko się to należy. Kolejny czwarty punkt. To jest właściwie coś, co chciałem Wam powiedzieć i kiedy cofnąłem się do filmu, który nagrałem w 23 roku bodajże, tutaj link dam w opisie, to był film, który nagrywałem, kiedy mieliśmy jeszcze 5000 najemców. To musiało być pewnie wcześniej. W każdym razie mieliśmy wtedy 5000 najemców i też nagrałem taki film 5 nauk płynących z tego okresu. Jedną z nich była ta, którą też tutaj chcę powtórzyć. Możesz tam sobie sięgnąć, będą też na inne rzeczy zwrócona uwaga. One się nie przedawniły, natomiast te kolejne doświadczenia chciałem podkreślić jakby rzeczy, które teraz bardziej rezonują w tym, co widzę i też no po prostu po zdobyciu większej ilości doświadczeń, punktów pomiaru, statystyk widzę takie nowe rzeczy. Natomiast i wtedy, i dzisiaj podpisuję się Wszystkimi rękoma, jakie mam, no najlepiej prawą, to się najlepiej pisze. W każdym razie podpisuję się w pełni po tym, że najważniejszy tak naprawdę w najmie jest sprzedaż i marketing. To są te dwie najważniejsze rzeczy. Ja dzisiaj nawet mówiłem na wywiadzie udzielonym do kanału Flipy na Pierwotnym. Dzisiaj właśnie to też mówiłem, także niedługo będzie ten film umieszczony, możecie to sobie zobaczyć, ale mówiłem o tym, że niektórzy twierdzą, że zarabia się na inwestowaniu w najem w momencie zakupu mieszkania. Czy je dobrze wybierzemy, wiesz, że ono jest tanie, odpowiednio tam udekorowane i tak dalej. No, ja nie mogę się zgodzić z tym stwierdzeniem, że zarabiamy wtedy, kiedy wydajemy pieniądze na zakup. Owszem, to jak go kupimy jest bardzo ważne, to buduje nam mianownik we wzorze na rentowność, o czym bardzo często mówię. Natomiast jest jeszcze licznik, ale przede wszystkim, żeby ta rentowność wychodziła, musi być sprzedaż. No i teraz niestety widziałem świetne mieszkania, fantastycznie przygotowane, stojące puste. Widziałem mieszkania, które specjalnie stoją puste, bo ktoś się boi wynajmować. Widziałem takie, gdzie ktoś powierzył komuś w najem, ale one stoją puste, bo ten nie potrafi wynajmować, więc różne sytuacje, ale tak naprawdę musisz sobie to bardzo mocno wbić do głowy, że kluczem jest posiadanie dobrej sprzedaży. I teraz niektórzy oczekują, że mieszkania będą się same wynajmować. Nie wynajmowały się nigdy same. Były takie momenty, kiedy mieliśmy szokowe czynniki typu wojna na Ukrainie, wtedy rzeczywiście popyt przewyższał podaż, ale to nie znaczy, że te mieszkania same się wynajmowały, potem trzeba było ich pilnować. Natomiast generalnie to, że teraz trzeba najemcę znaleźć, w związku z tym trzeba zadziałać jakimś marketingiem, potem trzeba go obsłużyć na etapie sprzedaży, trzeba się z nim spotkać, trzeba z nim porozmawiać, mieć dla niego czas, uwagę, mieć pewne procedury, procesy i narzędzia rozmowy z nim, czyli proces sprzedażowy. Nawet jeśli wydaje ci się, że go nie masz, to jakiś proces masz. Być może on jest badziewny i do niczego się nie nadaje, ale jakiś proces masz i to też decyduje o tym, jak jesteś skuteczny w tej sprzedaży. To wszystko zbierając, po prostu musisz mieć świadomość, że same rzeczy się nie zrobią i nawet jeśli chcesz samemu zarządzać mieszkaniem, w co pełni rozumiem, wiele osób tak robi, nie ma problemu, natomiast musisz wtedy sobie taki mikroproces zbudować. Ustalić, jakiego najemcę chcesz znaleźć i go po prostu potrafić obsłużyć. No i tutaj ta wiedza podstawowa marketingowa, jak przykuć uwagę, bo tak naprawdę do tego sprowadza się marketing. Marketing prowadzi do tego, żeby ktoś zwrócił na ciebie uwagę i trafił do ciebie do sprzedaży. Oczywiście najbardziej banalna definicja marketingu, pewnie marketingowcy mnie za to, a już szczególnie agencja marketingowa mnie za to właśnie. Natomiast to jest ten moment, który masz na chwycenie uwagi twojego potencjalnego najemcy. Kilka sekund. On przegląda, swajpuje ogłoszenia na dużych portalach, widzi kilkanaście ogłoszeń max, nie więcej. Jeśli twoje ogłoszenie się po pierwsze nie znajdzie wśród tych kilkunastu, a po drugie czymś się nie wyróżni, czymkolwiek, zdjęciem, grafiką, hasłem, tytułem. Ja pamiętam, wrzucaliśmy takie ogłoszenie najmu hulajnogą na uczelnię. W ogóle nic o mieszkaniu, tak? Hulajnogą na uczelnię. No i to, wiesz, to jest już coś innego. Ja nie mówię, że to jest idealny copywriting ogłoszeń i nagłówków, nie. Ale chodzi o to, że musisz sobie wymyśleć jakiś sposób, jakim chcesz chwycić twojego najemcę. No i to jest właśnie to, jak się tym wyróżnisz. W związku z tym warto o tym pomyśleć i nie zakładaj absolutnie, że mieszkania same się wynajmują, nic takiego nie ma miejsca, bo jeśli one rzeczywiście same się wynajęły, to ja jestem w stanie się z tobą założyć, że wynająłeś je za tanio. Jeśli mieszkanie ci same wynajmuje, to znaczy, że je wynajmujesz za tanio. Po prostu. I że jesteś w stanie z niego wycisnąć i zmaksymalizować potencjał tego mieszkania Jeśli włożysz odpowiedni wysiłek marketingowy i sprzedażowy. O to jestem w stanie się z tą założyć. Dobra, lećmy do kolejnego punktu. Punkt, którym sobie pewnie trochę nagrabię wśród różnych osób mówiących o najmie, o cywilizowaniu najmu, o umowach i tak dalej, a mianowicie mit selekcji najemcy. Otóż pewnie słyszałeś nieraz o tym, że najemcy należy selekcjonować. Ja w ogóle bardzo nie lubię tego słowa, mi ono niestety się bardzo źle kojarzy, natomiast funkcjonuje w obiegu, więc go używam. Ja wolę mówić, masz sprzedawać najemcy. Masz sprzedawać najemcy usługę, a nie go selekcjonować. No i teraz oczywiście, że w procesie sprzedaży zachodzi też ten element, że dwie osoby muszą się ze sobą porozumieć i podjąć współpracę. Natomiast kurczę, naprawdę mam mówić o selekcji. Co więcej, ja słyszałem, były takie sezony, kiedy niektórzy mówili, ja to, proszę pana, organizuję casting dla najemców. Zapraszam ich 5 na jedną godzinę i oni mi się prezentują i teraz ja decyduję, z kim będę chciał nawiązać współpracę. Naprawdę? Naprawdę tak chcesz sprzedawać usługi? Czy gdybyś był najemcą, czy jakąkolwiek inną usługę kupował, chciałbyś, żeby to tak było zorganizowane? Kurczę, no nie wiem, wyobrażam sobie, że ktoś umawia na tą samą godzinę do fryzjera kilka osób i patrzy, nie no, ciebie to, o ciebie ostrzygę, bo jest mało roboty na głowie, tak? Kurczę, naprawdę, no dla mnie to się w ogóle w głowie nie mieści, że można mieć takie podejście, ale ono funkcjonuje. I teraz, oczywiście trochę spłycam i specjalnie wbijam kij do mrowiska. Z tą selekcją to oczywiście chodzi też niektórym o to, że mamy po prostu zastanowić się, czy dany najemca spełnia nasze kryteria. I do tego mamy święte prawo, tak? Znaczy ja rozumiem, że musimy najemcę poznać i wiedzieć, czy chcemy jemu wynająć. Natomiast realia są takie, o których na przykład ostatnio rozmawialiśmy na wywiadzie z Filipem Dykasem z firmy Simple Rent, która zajmuje się weryfikacją najemców. Tutaj też podamy link do tego filmu. Tam mówiliśmy o tym, że no, ta selekcja często szwankuje, ludzie nie potrafią wykorzystywać, wynajmujący, właściciele mieszkań nie potrafią wykorzystywać nowoczesnych narzędzi, tak naprawdę nie robią tej selekcji, nie robią tego doboru najemców, bo najczęściej on się sprawdza do tego, że jest rozmowa, spojrzenie sobie głęboko w oczy. Okej, dobra, to z tym panem chcemy współpracować, tak? No tylko to nie jest realny wybór, tak? Bo znowu, jeśli się trafi jakiś zawodowy oszust, takie osoby się zdarzają niestety wśród najemców, jeśli trafi zawodowy oszust, to on będzie miał piękne oczy i on będzie naprawdę wspaniale opowiadał i on będzie w ogóle bardzo bogaty i spokojny i on w ogóle chętnie zapłaci wszystko z góry. Chwilowo wprawdzie nie ma, ale on może zapłacić, potem się okazuje, że jest oszustem. Miałem takie przypadki, dlatego mówię, nie biorę tego gdzieś tam, nie jest to wyssane z palca, rzeczywiście takie przypadki się zdarzają. Natomiast teraz już jakby trochę bardziej jeszcze pasmę się nad tą całą selekcją, że to jest w ogóle chybiony pomysł, bo tak naprawdę choćbyśmy nie wiem jak się starali, chcieli tych najemców wyselekcjonować, to albo nie mamy na to czasu, albo nie używamy narzędzi, albo jest tych najemców za dużo, albo w ogóle sprzedajemy rezerwację tych pokoi, my na przykład sprzedajemy w ogóle znacznie wcześniej, kilka miesięcy wcześniej, przez telefon. Przecież bardzo dużo sprzedaży odbywa się zdalnie. To wiecie, to tak jakby na przykład ktoś robiący najem krótkoterminowy mówił, no ja selekcjonuję najemców. Naprawdę? No nie selekcjonujesz, ktoś po prostu kupuje tak w sklepie, płaci i mieszka w twoim pokoju, tak? Czy apartamencie. Więc jakbyśmy bardzo się nie starali, to znacznie skuteczniejsze od tej selekcji jest Kontrola najemców. Jest po prostu kontrola tego, czy jest przestrzegana umowa. Tutaj kluczem do tego, żeby wiedzieć, co w mieszkaniu się dzieje i czy rzeczywiście jest wszystko zgodnie z umową, jest szybkość reakcji. Tutaj znowu kłania się to, czy ty masz przestrzeń czasową i masz czas i energię na to, żeby mieszkaniem się zajmować, bo czasami trzeba zareagować szybko, bo rury, jak zalewamy sąsiadów albo nas ktoś zalewa, pękają zawsze w weekendy, a w ogóle najczęściej to jeszcze na Wigilię. Naprawdę się to zdarza. Nieraz mamy takie sytuacje, że jest po prostu środek weekendu i ktoś nas zalewa, albo my kogoś zalewamy, trzeba jechać, interweniować. No i teraz, no właśnie, no to jest to zarządzanie najmem. Albo na przykład mamy informację od sąsiada, coś złego się dzieje w mieszkaniu, tak, że nie wiem, ktoś tam krzyczy, coś tam się dzieje. No to nasi sprzedawcy, nasi opiekunowie mieszkań jadą na miejsce, interweniują, podejmują akcje, ale muszą być dyspozycyjni, muszą wiedzieć, co robić, czyli znać procedury, muszą móc zareagować, czyli mieć zasoby, muszą mieć czas, być dostępni, żeby to zrobić. No i teraz osoba, która sama zarządza mieszkaniem, no po prostu czegoś takiego nie ma, tak? W związku z tym szybkość reakcji, procesy tutaj są kluczowe, a to się sprowadza do realnej obecności w mieszkaniach. Ja uważam, że jeśli ktoś twierdzi, i tu znowu, no po prostu zbyt dużo widziałem, jeśli ktoś twierdzi, że na mieszkaniu nie trzeba bywać, mieszkanie samo się zarządza, zazwyczaj potem bardzo jest zaskoczony sytuacją przy rozwiązywaniu umowy, jak to mieszkanie wygląda, w jakim jest stanie, dlaczego wszystkie żarówki są wypalone, dlaczego podpadały klamki, dlaczego nikt tego na bieżąco nie zgłaszał i tak dalej. Naprawdę, jeśli masz mieszkanie i ono nie jest na bieżąco weryfikowane, jego stan techniczny, to powinieneś być zaniepokojony. To jest moje zdanie. Tak? U nas opiekunowie mieszkań są co miesiąc na mieszkaniu. Fakt, one są troszkę inaczej użytkowane, natomiast co miesiąc ktoś na mieszkaniu jest, patrzy, jaki jest stan części wspólnych, kuchnia, łazienka, korytarz, rozmawia z najemcami, którzy są w okolicy, czuje, co w tym mieszkaniu się dzieje, widzi, tak? I jest w stanie wiele rzeczy po prostu zinterpretować, jakichś niepokojących zachowań, ale jeśli w tym mieszkaniu jest, no jeśli go nie będzie, no to nic z tego nie będzie. I teraz szósty punkt, kolejny, to jest kwestia różnego typu segmentów najemców. Znowu jest jakaś taka wojna plemion, niektórzy mówią, ja to wynajmuję tylko tym, ja to tym, ci to w ogóle nie, nigdy. I ja też widzę, jak ten rynek się zmienia, tak? Jeszcze nie tak dawno się, nie, no obcokrajowcom to nie wynajmujemy, tak? No teraz większość osób wynajmuje obcokrajowcom, bo taki jest rynek najmu. Czy niektórzy się bali studentów, różne krążą takie mity i tak dalej. I teraz tak, ja to rozumiem, może tak być, my też mamy swój mit, znaczy my obsługujemy jeden zdefiniowany segment klientów, tego się trzymamy, to jest nasza nisza, ją rozwijamy, twórczo poprawiamy i usprawniamy nasz najem dla naszego klienta, dla naszej persony zakupowej. Warto zdefiniować, komu chcesz wynajmować, bo nie jesteś w stanie mieć mieszkanie do wynajmu dla wszystkich, które wszystkim się podoba. No nie jesteś, tak? Z definicji, nawet jeśli robisz to nieświadomie, to twoje mieszkanie jest dobre do wynajmu dla określonej grupy. Mogłeś tego sobie nie nazwać, tak? Ale uwierz mi, inaczej wygląda mieszkanie dla studentów, dla osób starszych, dla rodziny, dla singla, dla dyrektora jakiegoś, który podróżuje po Europie, mieszka w różnych miastach po parę miesięcy. To się na pewno zgadzamy. Te mieszkania się od siebie różnią. No to skoro się zgadzamy, to pomyśl, komu ty chcesz wynajmować i zrób takie ćwiczenie marketingowe. Jaka jest ta moja persona zakupowa? Kto jest tym moim idealnym kupcem? Do niego dobierasz marketing, do niego dobierasz treść ogłoszeń, do niego dobierasz, jaka jest umowa, jaka jest forma tej umowy, nawet prawna, tak? No Nie zrobisz z każdym najemcą najmu okazjonalnego. No my na przykład nie zrobimy, więc mimo, że to jest fajne narzędzie, my świadomie mówimy, nie no, my nie robimy najmu okazjonalnego, a z kolei dla niektórych powinieneś robić, tak? Więc musisz po prostu mieć taką pełną konsekwencję. Tutaj też historia z ostatniej rozmowy na wywiadzie. Słyszałem o mieszkaniach tematycznych. Zresztą to akurat dotyczyło deweloperów, którzy tworzyli całe inwestycje pod pewną tematykę stylistyczną. Konkretnie chodzi o to jakiś prąd artystyczny, tak? I w tym stylu wykańczali mieszkania, części, może nie mieszkania, części wspólne, tak? Tworzyli pewną atmosferę. Znowu twoje mieszkanie przecież może mieć jakiś wątek tematyczny, tak? Nawet na poziomie dekoracji, zdjęć, no nadajesz temu mieszkaniu jakiś tam sznyt i koloryt. I jeszcze taka ciekawostka po jednym z ostatnich filmów, gdzie namawiałem do tego, żeby właśnie wymyśleć jakąś usługę trochę inną niż pozostali uczestnicy rynku, tak? Czyli czymś się wyróżnić. Tam podawałem przykład, że przecież można wyobrazić sobie mieszkania, które są przeznaczone dla segmentu, którego nie chcą obsługiwać inni. Takim segmentem jest na przykład samotnie wychowująca dziecko matka. Niestety jest tak, że mało kto takie osoby chce obsługiwać na poziomie najmu. Przecież te osoby mają swoje potrzeby najmu, tak? Gdzie one mają mieszkać? No i teraz bardzo się ucieszyłem, że był jeden wprawdzie, ale taki komentarz, który jest pełną jaskółką, pokazujący też sposób myślenia. Pewna kobieta skomentowała pod moim filmem i mówi: ja właśnie takiej osobie wynajęłam mieszkanie. Ta osoba była mi wdzięczna za to, że ja ją przyjęłam. I drugi przykład, mówiłem o tym, że przecież można sobie wyobrazić, to nie jest jakiś science fiction, mieszkania, które są wynajmowane bez mebli. Polskim standardem jest wynajmowanie z meblami, ale przecież w Niemczech chociażby wynajmuje się mieszkania bez mebli. No i teraz też mi odpowiedział, tym razem był to mężczyzna, mówi: ja właśnie takie mieszkanie zrobiłem. Przygotowałem je w standardzie, on to nazywał berlińskim, czyli właśnie niemieckim, kiedy nie ma mebli i liczę na to, że mój najemca dzięki temu będzie ze mną dłużej, bo się przywiąże, skoro wniesie te swoje meble. Umówmy się, łatwiej się wprowadzić z jedną walizką niż z ciężarówką mebli. Przywiąże bardziej się do mieszkania i będzie dłużej mieszkał. Także ciekawe, cieszę się, że to znalazło się z waszym też takim odbiorem. Zakładam, że jest więcej takich pomysłów i znowu to twórcze myślenie, komu wynajmuję i segmentowanie po prostu trzeba mieć cały czas w głowie. I teraz zrobię przewrotnie, bo będzie parzyście, będzie tylko 6 punktów, nie będzie nieparzyście, wszyscy mówią, żeby być nieparzyście, 3, 5 albo 7 punktów. U mnie jest 6, nietypowo. Natomiast na koniec chciałem wam jeszcze powiedzieć, słuchajcie, te 10 tysięcy najemców, tak jak powiedziałem we wstępie, było moim takim laboratorium. To znaczy ja na własnej skórze uczyłem się pewnych rzeczy, uczyłem się też przygotowywania tych mieszkań inwestycyjnych właśnie pod studentów, pod moją grupę docelową najemców. Jak widzisz, tutaj ta grupa docelowa cały czas gdzieś tam się przewija, to świadome kształtowanie marketingu cały czas gdzieś jest obecne w tym, co mówię. No i ja z tego, dzięki temu laboratorium mogę stworzyć coś, co nazywałem systemem dobrego najmu, tak? Czyli tym moim sposobem działania, moim autorskim, z tymi akcentami, które ja uważam za ważne, z tym, co widzę, że działa, co przepuszczam przez nasze procesy i testujemy na dużej ilości najemców. I z tego testowania rozwiązań powstała propozycja dla osób, które chcą kupić mieszkanie. Nazywa się to 10 10G, czyli 10 gwarancji dobrego najmu. O tym, jak proponujemy, jaką współpracę proponujemy inwestorom. Mówię to na webinarze, który znów zacząłem cyklicznie publikować, także zapraszam na moją stronę www.dobregonajmu.pl albo od razu łamane na webinar. Tam znajdziecie link do zapisu na właśnie spotkanie. Najbliższe będzie jeszcze w sierpniu, także zapraszam na webinar, będę tam opowiadał, jak działa cały ten mój system 10G, 10 gwarancji dobrego najmu, które właśnie obejmują między innymi to, jak najemcami zarządzać, w jaki sposób sprawiać, aby nie popełniać błędów, czyli wszystko to, czego nauczyłem się po obsłużeniu 10 tysięcy najemców. Tymczasem na koniec, jak zawsze wiesz, że życzę Ci dobrego najmu.